Witajcie. Nazywam się Bartek. Jestem strażakiem w jednym z większych polskich miast i chcę wam opowiedzieć o pewnym spisku, którego istnienie uświadomiłem sobie dosłownie parę godzin temu. To było najgorsze lato, jakie pamiętam. Już od dziesięciu lat pracuję w Państwowej Straży Pożarnej, ale nigdy dotąd nie spotkałem się z tyloma pożarami w ciągu zaledwie dwóch miesięcy. Zgłoszenia o ogniu w lasach i zakładach przemysłowych napływały do nas jak fala powodzi. Ledwo nadążaliśmy z gaszeniem szalejącego ognia, ale jakimś cudem daliśmy radę powstrzymać żywioł w każdym miejscu, do którego nas wezwano. O poranku tego dnia nic nie zapowiadało wydarzeń, które miały wkrótce nastąpić. Kiedy wstałem rano, niebo było czyste i wszystko wskazywało na to, że będzie to kolejny słoneczny, upalny dzień. Myliłem się. Już około godziny dziewiątej niebo powoli zaczęło zaciągać się chmurami. Nie byłoby w tym nic dziwnego po tak długim okresie suszy, gdyby nie fakt, że pogoda była tego dnia bezwietrzna, a pomimo zasnucia nieba przez brunatne obłoki, temperatura powietrza nie uległa większym zmianom. Termometr nadal wskazywał blisko czterdzieści stopni Celsjusza. Było duszno i parno, zupełnie jakby cała okolica została zamknięta w szklarni. Większość moich kolegów z pracy założyła, że wiatr zerwał się tylko w wyższych warstwach atmosfery i to było powodem nietypowej aury. Ja również obstawiałem taką przyczynę pojawienia się dziwnego mikroklimatu. Nie mieliśmy racji. Przeoczyliśmy ważny szczegół, co jak się później okazało, było fatalne w skutkach. Tego dnia już od rana zauważyłem intensywniejszy niż zazwyczaj ruch lotniczy. Samoloty latały w te i nazad, zostawiając za sobą gęste smugi. Po niespełna godzinie niebo było pokryte białymi pasmami i z wyglądu zaczęło przypominać szachownicę. Dotychczas sądziłem, że są to zwykłe smugi kondensacyjne, ale parę godzin później przekonałem się, jak bardzo byłem w błędzie. Około godziny dwunastej dostaliśmy cywilne zgłoszenie o katastrofie samolotu. Osoba, która dzwoniła, była bardzo przejęta. Jej głos drżał w charakterystyczny sposób, dlatego byliśmy przekonani, że nie jest to żaden głupi żart i bez zwłoki ruszyliśmy na miejsce wypadku. Maszyna rozbiła się na obrzeżach miasta, w strefie fabrycznej. Był to samolot pasażerski, ale ku naszemu zdziwieniu poza pilotami nie było nikogo na pokładzie. Pogotowie ratunkowe dotarło na miejsce przed nami i kiedy wkraczaliśmy do akcji, ratownicy przenosili już do karetki rannego pilota i opatrywali na miejscu drugiego z nich. Mężczyźni o własnych siłach wydostali się z płonącej maszyny, po czym jeden z nich stracił przytomność.
Lekarze wyraźnie byli zdenerwowani na drugiego pilota, robiąc mu wyrzuty, że nie skontaktował się z odpowiednimi służbami i naraził kolegę na uszczerbek na zdrowiu. Lotnik zdawał się nic sobie z tego nie robić, ale uporczywie domagał się od ratowników natychmiastowego opuszczenia okolicy miejsca zdarzenia. Był przy tym bardzo przerażony i cały czas rozglądał się naokoło, jakby w obawie przed nadciągnięciem jakiegoś zagrożenia. Ratownicy uznali to za objaw szoku wywołanego awaryjnym lądowaniem i zignorowali zachowanie mężczyzny. My natomiast po krótkim rozeznaniu zabraliśmy się za gaszenie płonącego samolotu. Z początku akcja przebiegała rutynowo. Zdawało się, że za chwilę opanujemy sytuację, kiedy niespodziewanie zapaliło się paliwo lotnicze. Ogień zaczął rozprzestrzeniać się w kierunku korpusu pojazdu. Dopiero wtedy zauważyliśmy dziwne zbiorniki podwieszone pod skrzydłami. Znajdowały się w sąsiedztwie silników, a z ich wnętrza wysypywał się biały proszek. W chwili, kiedy zastanawialiśmy się, co to może być, jeden z nich zajął się ogniem i eksplodował z głośnym hukiem, pokrywając okolice w promieniu kilkuset metrów drobnym pyłkiem. Na początku zignorowaliśmy to, ale już po kilku minutach część z nas zaczęła się uporczywie drapać. Sam również odczuwałem swędzenie, ale w trakcie eksplozji byłem stosunkowo daleko od wraku. Moi koledzy, którzy byli najbliżej, po chwili przerwali gaszenie i zaczęli drapać się w tak niekontrolowany sposób, że niektórzy z nich zadawali sobie paznokciami otwarte, krwawiące rany. Kiedy zdaliśmy sobie sprawę, że ta substancja jest silnie trująca, było już za późno. Po kolejnych kilku minutach wszyscy zgromadzeni dookoła ludzie zaczęli mieć problemy z koordynacją ruchów i krwotoki z nosa. Kiedy minęło pół godziny od eksplozji, nikt nie był w stanie poruszać się o własnych siłach. Wtedy usiadłem pod wozem strażackim i postanowiłem zaczekać na pomoc. Ta nigdy nie nadeszła. Zamiast tego po jakimś czasie na miejscu pojawiło się wojsko. Zabezpieczyło teren i zaczęło zabijać ocalałych świadków wydarzenia z ratownikami i strażakami włącznie. Cudem udało mi się wczołgać pod pojazd i uniknąć rozstrzelania. Podsłuchałem nawet rozmowę dwójki żołnierzy odzianych w ochronne stroje. Ten pył to substancja zawierająca tak zwane priony, zakaźne cząsteczki białka, które osłabiają organizm i czynią go podatnym na inne choroby. Samoloty rozsypują je na niebie, a specjalny skład mieszanki powoduje opady deszczu i z nimi przedostanie się tego paskudztwa do żywych organizmów.
Jaki jest tego cel, zapytacie? To bardzo proste. Na świecie jest bardzo wielu ludzi, a ilość zasobów nieustannie się kurczy. Rozsiewanie niewielkich ilości tej szkodliwej substancji dotyka w pierwszej kolejności najsłabszych i najbiedniejszych członków społeczeństwa. Pozbywają się ich niczym zbędnego balastu. Priony są niemal niewykrywalne, a śmierć nie następuje za ich przyczyną, tylko zazwyczaj wskutek osłabienia i innej choroby. To, co oni robią, to nic innego jak eugenika. Przyspieszona selekcja naturalna. Ech, wiem, że tutaj zginę. Nie czuję nóg, a powieki same mi się zamykają. Kim oni myślą, że są, żeby decydować, kto ma żyć, a kto zginąć? Za kogo oni się uważają? Pff. Chyba za Boga.